Nowy dzień, nowa energia. To może i nam się uda przejść ten bardzo ciężki poziom z Niemcami strzelającymi normalnie, jakby mieli jakieś chipy w mózgu. Także witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony hedo i lecimy dalej z naszym Wolfensteinem. Zobaczymy, no zobaczymy. Sam jestem ciekaw, czy pójdzie teraz <clears throat> na spokojnie, to lżej, prościej. Jak na razie w ogóle przeciwników nie widzę, to jest dopiero heca. O kurde, a nie, jest, jest, jest. O, jest ich dużo nawet. A ja nie mam Panzerfausta? Nie mam niestety. O, może doleci. No tak. No nie, chyba nie ma szans. Dobra, bierzemy klasycznie snajperka. Spróbuję tu zejść, może stąd będzie się lepiej ich snajpić.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
O kurwa mać! <laughs> And this moment when he knew, he fucked up. <laughs> No to było dobre. Albo dobra, może weźmy tego. O Jezus, ale z tego... Ucz! Rozrzut ciężko do opanowania. Ciężki do opanowania, normalnie na daleko. Ale nawet idzie, nawet idzie. Może to jest szansa. Jeszcze żebyście mnie tak nie trafiali łatwo. Żebyście mi wyciągnęli chociaż trochę rękę. Dobra. Kurde. Zaraz padnę. Nie ma tu jakiegoś żyćka? Jest. Dobra, nie za dużo, ale zawsze coś. Nie wiem, czy nie idą, bo oni mogą nas tu obejść od pleców. Jak my mamy save'y? Wypadałoby zasejwować. No, to na quick save'ie. Na quick save'ie zasejwujemy. O!
No, to w zajebistym momencie zasejwowałem. Przynajmniej wiem, czego się mogę teraz spodziewać. Aha, oczywiście. Nie to się wczytuje. O. No chodź tu, chodź tu, skubańcu. No co, teraz nie idzie nagle? Dziwne. No gdzie on jest, kurczę? O, teraz, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Kurde, on wpierdziela się na pełnej. O! Ja pierdzielę, ale tu jest masakracja. Wszystko trzeba poprzeładowywać. No i tak bierzemy FG. O, o, idzie nowa ekipa. Ale tak mocno rwie ten celownik, że nie idzie z tego skontrolować. Kurwa no! <laughs> Jaki szybki! Boże święty. Ojej. Aha, a ja sejwowałem? <laughs> Chyba nie sejwowałem, o Jezus. Ale dobra, to... Aha, nie poszło mi, nie ładuj mi! No i super. Znowu tryb nagłej śmierci. Skąd on mnie widzi, <laughs> kurwa? Boże święty, to jest impossible, no.
Dobra, także przygotowujemy się, robimy taktycznego sejwusia. Odpalamy guziczusia i idziemy ponieść śmierciusia. No kurde, jeszcze snajpera mają. No temu co się tak gały świecą? Ładuj, ładuj, Blasko, ładuj! Bo nas zaraz rozpieprzy. Świecąco oki. Dobra. Czyżby było to na tyle? Poszło bardzo gładko, o dziwo. Muszę sprawdzić, czy tu jeszcze ich nie ma gdzieś. Nie ma. Dobra, lecimy stąd. Zwierzka, tradycyjnie. O Jezu! Dobra, chyba padł. Chyba. Tak. No czemu te drzwi się muszą co chwilę zamykać? O Jezu Chryste, ilu ich tam jest? Ten granat mniejszy, nie wiem, więcej damage'u robi, po cholerę on taki malutki.
Surprise, motherfucker.
O kurwa! <laughs> Ładuj, Blasko, ładuj! Dobra, poubijani chyba. Chyba! Boże święty. Co tutaj? Słyszę jeszcze, coś się otwiera. O nie, to się chyba te drzwi się zamykały, dobra. Uch, jest armorek. Troszkę żyćka też, ale to biednie, 5 żyćka tylko. Chyba se jaja robicie w tak trudnej misji.
Tu już nic nie ma. Zupełnie nic. Do krowy też nie mogę wziąć ammo, może trzeba ją przeładować. O, 1000 ammo mam! Ładuj krowę. 1500 ammo, no. Bardzo użyteczne. Dobra. Po co pukasz, jak otworzyłeś sobie z drugiej strony? A tak dla jaj. Kcing! O, czing. A dobra, za wcześnie skoczyłem. A chciałem tak ładnie się zatrzymać w powietrzu. Och. No dobrze, moi drodzy, taka torga już za nami. Teraz będzie już tylko gorzej. X-Labs. Dead Shed's Playground. Locate and procure any documents related to Operation Resurrection. Locate entrance to mine Ubersoldat. Destination area. No i wszystko jasne, nie? O, cutscenka. Znowu robią te prądy chujowe dziadostwo.
Sir.
This had better be important.
Yes, sir. The American agent has infiltrated the X-Lab facility.
No machu, machu. Flaczuszki. Blasko wbija na flachę.
To the ends of the earth.
A ten mówi mu, no bez zagrychy, to nie przyjmujemy. A Niemcy mówią, że no próbowaliśmy go zatrzymać, ale niestety obalił cały nasz zespół na dworze.
Then I will deal with him.
O, i powiedział, że I will deal with him. Jednak napije się z nami. Zresztą w takim tempie jak on idzie, jak sami widzicie, to dogonimy go, jak będzie chciał uciekać. Nie ma, nie podarujemy mu. Nie na darmo płynęliśmy aż do Norwegii, do tego zimnego kraju, żeby się z nim nie napić. Dobra, także taktyczny sejwuś. Wszystko jest chyba git. Bronie, amunicji mało, tu będą wrogowie po prawej. Dobra. Żyćko. Mało, mało! Więcej! Więcej. No dobra. To teraz tutaj prawdziwy sejwuś. No i tu się zaczyna masakracja. Oczywiście tam jest snajper. Jakbym miał 100 helta, nie? O cholera.